Siemaneczko, witajcie w dzisiejszym odcineczku. Tutaj tego pana nie trzeba przedstawiać. Thor. Kurde, no miało tego nie być, miało tego nie być, ale sporo osób naprawdę prosiło, czy pytało o to, o to właśnie, kiedy będzie przetestowany, czy w ogóle będzie przetestowany. Miało go nie być, powiem wam szczerze, no ale jakoś udało mi się go skołem skołować, także <laughs> będzie, będzie, za chwilę zobaczycie, jak to strzela. Co tutaj mamy? Słuchajcie, zmiana mała, bo było czterdzieści siedem milimetrów, jest czterdzieści osiem, patrząc na starszą partię dwadzieścia pięć strzałów bez zmian i dolot, czas trwania również bez zmian. Patrzymy dalej, ląd podstawowy i rezerwowy jest, jest, kategoria F trzy, wiadomo, gramaturka, gramaturka, równiutki jeden kilogram, rozpisane efekty jakie są, no i to by było na tyle, słuchajcie. Rok temu mi się bardzo podobała, także zobaczymy, jak ta partia będzie strzelała. Chodzą słuchy, że niby, niby trochę lepiej. No, jestem mega, mega ciekaw. Także chodźmy sprawdzić i po wszystkim postaram się tutaj podsumować, czy była jednak lepsza, czy jednak może gorsza od poprzedniej partii. Zapraszam Was do oglądania. Lecimy z Thorem. Dobra. Wow. Ale pięknie opada. Wow. No i podsumowanko Thora. Kurde, powiem wam bajka. Bajka, <laughs> mówię to po raz kolejny, ale tak, tam chłopaki pisali na Discordzie, że podobno ta partia nowsza jest lepsza jak ta ubiegłoroczna.
Przyznaję rację, jest naprawdę lepsza. Nie wiem, o ile mi osobiście się dużo bardziej podobał. Te efekty jakoś bardziej, raz, że są większe, dwa, fajnie opadają do samej ziemi. No i trzy, kurde, ten, te pierdzielnięcie też było, no, coś niesamowitego, naprawdę, jak w Power King. Do kickboxera zeszłorocznego to ja, to ja wam powiem, że chyba tam albo zdziebko brakuje, albo prawie że nic. No naprawdę, tutaj jest, jestem też pod mega wrażeniem Jorge, że tak dopieściło tego Thora. No tego naprawdę bym się nie spodziewał. Także tutaj ocenka jedenaście na dziesięć, jedynie ta cena, no cena to jest jakiś horror, no to jest dosyć przesada, pół tysiąca za taką kostkę dać, to jest no... Ale tutaj to jest, słuchajcie, no odpalając, odpalając go naprawdę będziecie, <laughs> będziecie, będziecie w szoku, no kurde. To już kostkę, macie kostkę, gdzie wali, no nie wiem, według mnie jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt milimetrów kaliber, no. Tak wielkość, ja stałem ponad pięćdziesiąt metrów, a naprawdę jak widzieliście na tym filmiku, no nie mogłem tego <laughs> objąć, to było coś niesamowitego. Także to by było na tyle, dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów. Siemka!